Zmiany w funkcjonowaniu Starostwa Powiatowego w Dębicy. Od poniedziałku 1 czerwca klienci Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej, Specjalistycznej Placówki Wsparcia Dziennego i Wczesnego Wspomagania Rozwoju Dziecka, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie oraz Powiatowego Zespołu do Spraw Orzekania Niepełnosprawności będą mogli skorzystać z drugiego wejścia do urzędu. Zwiększy się też ilość stanowisk do bezpośredniej obsługi petentów. W związku z trwającą w kraju epidemią koronawirusa nadal będą obowiązywać pewne ograniczenia.
W dalszym ciągu dokumenty, które trafiają do urzędu, poddawane są w cudzysłowie pewnej formie kwarantanny, gdzie przez 2 dni jednak są odłożone w miejsce zamknięte, gdzie no jakby nie ma takiego powszechnego dostępu. Oczywiście ma to na celu ewentualne unieszkodliwienie wirusa, który mógłby się na tych dokumentach znajdować, więc samo to powoduje już pewne opóźnienie. Ale to z kolei jakby no jest rekompensowane tym, że ustawa przewiduje zawieszenie pewnych terminów, wydłużenie tych terminów, więc no jakby nie przeszkadza to formalnie w uzyskaniu pewnych zezwoleń, pozwoleń czy dokumentów. Czyli pewne rzeczy będzie można już załatwiać na piętrach, natomiast w dalszym ciągu dostęp powszechny do budynku i taki bez kontroli jest niemożliwy, bo no, musimy mieć na uwadze, żeby urząd był czynny cały czas i staramy się jednak minimalizować możliwość zarażenia pracowników, co by się wiązało pewnie z kwarantanną wtedy całego urzędu i z faktem, że nikt nie mógłby w urzędzie Starostwa Powiatowego nic załatwić, więc mam nadzieję, że jakby mieszkańcy rozumieją, że to nie wynika z tego, że nie chce nam się pracować, szczególnie urzędnikom, którzy tutaj, jak podkreślam, naprawdę pracowali przez cały ten czas i przez cały ten czas były wszystkie sprawy załatwiane mieszkańców, a nie wszystkie, trzeba przypomnieć i pamiętać, urzędy były czynne. Niektóre były zamknięte zupełnie i nie można było nic załatwić. W Starostwie Powiatowym tak nie było i dzisiaj też staramy się no jakby reagować elastycznie. Jeśli zwiększamy dostępność, możliwość ludziom przemieszczania się i wiemy, że będzie ich więcej, no to otwieramy więcej punktów, w których będą mogli te sprawy załatwiać, ale jeszcze ten urząd całkowicie otwarty być nie może, no bo jakby nie było na zewnątrz, nikt nie odwołał ani epidemii, ani tego, że wirus funkcjonuje w naszym otoczeniu.
Podjęte działania mają usprawnić bieżące funkcjonowanie Starostwa Powiatowego i przyspieszyć załatwianie spraw urzędowych. W przypadku konieczności osobistego kontaktu z pracownikami starostwa należy każdorazowo uzgodnić wcześniej swoją wizytę telefonicznie. W budynku obowiązuje nakaz zasłaniania ust i nosa. Urząd zachęca, by w dalszym ciągu korzystać z oferowanych e-usług i regulowania płatności przelewami elektronicznymi.